Hej, witajcie w nowym roku, który World of Tanks naprawdę zaczyna się bardzo ciekawie, a mianowicie wczoraj, 3 stycznia, dostaliśmy informacje dotyczące najbliższej nadchodzącej kampanii, którą dzisiaj chciałbym wam omówić, bo jest kilka ciekawostek, no i porównać tą kampanię do poprzedniej. Przede wszystkim nazwa to jest Oto Narodziny Przemysłu i będzie trwała od 16 stycznia do 27 stycznia, czyli bardzo fajnie, bo nie trwa 14 dni, tylko 10 dni, bo 27 stycznia już się nie gra, czyli tak naprawdę 10 dni pełnego grania, co uważam, że jest całkiem ok, bo to nie jest jakoś strasznie długo, 14 dni to już naprawdę ma się dosyć, ale 10 dni jeszcze jest się w stanie ogarnąć, jeszcze jeśli będziemy się z kolegami jakoś zmieniać, jeśli chodzi o ustawianie map, rozstawianie i tym podobne, nie powinno być żadnego problemu. 10 dni myślę, że to jest właśnie taka idealna, idealna długość kampanii, żeby po prostu powalczyć. Czyli zaczyna się w czwartek 16, a kończy w poniedziałek 27, czyli ostatnie gry są 26, więc całkiem przyzwoicie, że w czwartek się zaczyna, to akurat na końcówkę tygodnia, no i później cały przyszły. Jeśli chodzi o najważniejsze, czyli o nagrody, to będą do zdobycia oczywiście wszystkie dziesiątki, jakie były do tej pory, czyli mówimy tutaj oczywiście o Chieftainie 907, VC, M60, 121B i E6. No oczywiście te dwa czołgi są dostępne teraz w sklepie za obligacje i dosyć dobre nie są. Nie oszukujmy się, że drzewkowe odpowiedniki są lepsze. 907 Chieftain to są na pewno czołgi, które ja bym rozważył jako pierwsze. Ja mam już 907, teraz będę walczył o Chieftaina. Jeśli ktoś już ma te dwa czołgi, to oczywiście VK, no i później ewentualnie E6. No i co ciekawe, tutaj będzie jakaś dostępna rzecz, co się nazywa warsztat, w którym będziemy mogli sobie skonstruować KW4 Kleślawski, ISA-5 Chieftaina, T95 8 tieru, no i 7 T23 E6. To jest dosyć ciekawe, bo tutaj mechanikę warsztatu mamy opisaną. Tutaj jest. Warsztat będzie dostępny w kliencie gry. Jest to nowa mechanika, która pozwoli graczom zdobywać różne zasoby po bitwie. Te zasoby mogą być wykorzystywane do tworzenia części i ostatecznie do złożenia czołgów premium, które przedtem dostępne były w wydarzeniach na mapie globalnej, czyli mówimy o tych ósemkach i tej jednej siódemce. No jeśli to będzie tak, że będzie nam naprawdę tutaj jest... Te zasoby mogą być wykorzystywane, czyli tak naprawdę nie wiadomo, czy to będzie, te zasoby będziemy zdobywać jakoś po bitwie, czy będziemy musieli je kupować za punkty sławy. Jeśli to będzie to jakaś tam osobna, załóżmy, waluta, którą będziemy dostawać tak czy siak po każdej bitwie, bardzo fajnie, ale jeśli będziemy musieli na to wymieniać punkty sławy, to naprawdę nie polecam, bo dużo lepiej mieć pewny czołg 10 poziomu i ewentualnie później sobie kupić, nie wiem, jakieś kredyty, załogantki, coś w tym stylu, w tym sklepie, który wygląda tak jak teraz widzicie na ekranie. Przynajmniej tak wyglądał na ostatniej kampanii.
Niż bawić się jeszcze jakieś ósemki, którymi i tak później nie będziemy grali, bo nie oszukujmy się, że tak naprawdę z tych nagród ciekawy jest IS-5, ewentualnie Chieftain, bo KW4 kupa i T23 jeszcze większa kupa. Tutaj mamy kolejną ciekawą rzecz, bo wszyscy gracze otrzymają tak zwane moduły eksperymentalne, które zmienią techniczne charakterystyki pojazdów w bitwach na mapie globalnej. Wszyscy gracze otrzymają taki sam zestaw, czyli dostaniemy jakąś tam, załóżmy 20 różnych dopalaczy i tu mamy ich przykład. Jednak liczba modułów jest ograniczona i nie można ich uzupełniać. Każdy moduł może być użyty tylko w jednej bitwie i zostanie po niej usunięty, czyli to są takie jakby dyrektywy, tylko które już z góry dostaniemy, bez względu na jej wynik oraz to, czy pojazd przetrwał. Więc to są takie jakieś... Tu mamy przykład, że na Chieftainie możemy sobie zamontować, że będziemy szybciej jeździć. I to, z tego co rozumiem, to oczywiście dostaniemy, nie trzeba będzie tego kupować, więc to jest całkiem ok. No i teraz jeszcze warto wspomnieć, że bitwy będą w formacie 15 na 15, całe szczęście. Jeśli by była kampania 10 na 10 na 10 tierach, to naprawdę, no, hańba by była dla Wargamingu, przynajmniej teraz jest 15 na 15, tak jak powinno być. No wiadomo, wszystko jest po staremu, podejrzewam, że te wszystkie laboratoria, wszystkie te ulepszenia dla klanów, wszystkie te rzeczy są zachowane. I teraz dosyć istotna sprawa, ponieważ w poprzedniej kampanii było 8000 czołgów, a teraz jest 11 000 czołgów, więc naprawdę pula powiększona o 3000, co zwiększy tam, ostatnio było 20 kilka tysięcy tych punktów, żeby załapać się na czołg. Teraz myślę, że będzie trochę więcej, bo jest jednak więcej tych czołgów. Dodatkowo wiadomo, że każdy dostanie, tutaj było gdzieś napisane na samym dole. O jest, każdy, zależnie od tego, które miejsce w tej Alei Sławy każdy w zależności od tego, które miejsce zajmie w Alei Sławy, dostanie mnożnik obligacji aż do 7 razy. Czyli jeśli na przykład dostaniemy 500 obligacji, to będziemy mieli 500 razy 7. Każdy klan jeszcze w zależności od swojego miejsca otrzyma ileś tam golda. I to też jest tak, że za te punkty sławy klanu kupuje się ulepszenia. I powiem szczerze, że dużo lepiej kupić ulepszenia, które pozwolą klanowiczom łatwiej zdobyć czołgi. Na przykład tam jest bardzo ważna rzecz, czyli darmowe zgłoszenia na zaawansowanym froncie. I naprawdę warto w to zainwestować, niż po prostu zbierać te punkty, żeby dostać golda, bo jednak czołgi są dużo cenniejsze niż jakiś gold, który raz się wypłaci i później pójdzie w zapomnienie. Tutaj mamy jeszcze napisane, jakie będą do kupienia w tym sklepie, co widzieliście już rzeczy, czyli oczywiście style, zwycięzca, zdobywca, weteran, klanowy cyfrowy, roztrzaskany kamień, zmierzch, stal damasceńska. Ja mam te wszystkie, wydaje mi się, albo większość.
Nie jestem pewien, na pewno ten był za nagrodę w tamtej kampanii, za top 8000. Top 4, 10%, przepraszam, top 10%. To jest trochę głupie, że to, co było w poprzedniej kampanii jako nagroda dla najlepszych, teraz jest do kupienia dla wszystkich. I tutaj mamy jeszcze do wyboru 5 członkiń do 5 członkiń załogi, 3000 obligacji, ponad 3 miliony kredytów, 14 dni konta premium, emblematy, rezerwy osobistej, dyrektywy. Czy to są do kupienia za te punkty sławy, które nam zostaną po kupieniu czołgu? Bo pamiętajcie, że jeśli na przykład zdobędziemy 40 tysięcy punktów, czołg kosztuje 20 tysięcy, to te 20 tysięcy tracimy na rzecz czołgu. I zostaje nam wtedy 20 tysięcy na zakup kamuflaży i tych innych rzeczy. No dodatkowo trzeba doliczyć jeszcze 4000 obligacji. Jeśli chodzi o to, o licytację, bo po każdej kampanii jest, to mamy oczywiście warunek, możemy wziąć w niej udział, tylko warunek jest taki, że trzeba zagrać ileś tam bitew na kampanii, żeby znaleźć się w Alei Sław po prostu. To jest dosyć istotne, że jednak trzeba trochę pograć, żeby po prostu móc wziąć w niej udział. No i tak jest tutaj powiedziane, 75% graczy, którzy przekroczą minimalny próg łapiący się na czołgi, otrzyma obligacje. Unikatowe odznaki wyświetlane w bitwach, najlepszy procent graczy, najlepszy procent. 10% graczy też otrzyma jakieś tam te odznaki. Tu jest ciekawe styl 3D grafii dla obiekta 907. Najlepsze 4000 graczy pod względem punktów osobistych, punktów sławy otrzyma kamuflaż, z tym, że bez pojazdu, więc dla tych, co mają samego Chieftaina albo jeszcze nie mają żadnego czołgu, trochę słabo, aczkolwiek kamuflaż prezentuje się całkiem ciekawie. Jak dla mnie jest taki trochę toporny, jednak 907 jest takim smukłym czołgiem i raczej kojarzy się z mobilnością, a to jest takie strasznie toporne. Nie wiem, czemu to mi przypomina jakiś, gdyby nie ta lufa, jakiś pług zimowy, coś w tym stylu, do odśnieżania śniegu, więc tak to wygląda. Tu mamy jeszcze 10% graczy otrzyma stal damasteńska. To już nie wiem, czy będzie tylko do otrzymania, czy też do kupienia. Niejasno to trochę WG powiedziało. Odznaki pamiątkowe, no i naklejki. To są chyba te na czołgi. Tak, umieścić na pojazdach. To są te takie na czołgi. I w sumie chyba tyle. To są najważniejsze informacje, jakie tak naprawdę udało mi się wyłowić z tego artykułu. Podejrzewam, że wraz z napływem czasu będziemy otrzymywać jeszcze jakieś tam nowinki i przede wszystkim czekamy na szczegółowe instrukcje, zasady, bo nie ma jeszcze powiedziane, jak będzie wyglądała mapa globalna, jak będą wyglądały to laboratorium, żeby wymieniać te punkty właśnie klanu na punkty, na ulepszenia dla klanu, czyli na przykład darmowe zgłoszenia jakieś, żeby więcej punktów zdobywać po bitwie, tego typu rzeczy, więc na to jeszcze czekam, żeby po prostu zobaczyć, jak to będzie wyglądało.
Ja oczywiście wszystkim wam życzę powodzenia, tak samo swojemu klanowi, żebyśmy załapali się jak najwięcej czołgów. Już mamy jakieś tam składy ustalone, wszystko uporządkowane, więc tak naprawdę teraz już tylko czekamy na 16 stycznia. I to tyle z mojej strony, widzimy się w następnym odcinku. Cześć!
W moim ogródeczku rośnie różyczka, napój mi Maniusiu mego konicka. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo mnie chce woda. Na, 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 na.